Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić fajnego omleta na śniadanie. Zapraszam. Do mojego omleta dzisiaj użyję wędzonego łososia dobrej jakości. Usmażę go na maśle klarowanym. Do tego użyję pomidorka, nieaktywnych płatków drożdżowych, czterech jajek, ogórka do, dekora- do dekoracji, soli i pieprzu, a zjem go z ryżowymi waflami, jeżeli ktoś nie je chleba i uważa trochę na gluten. Zaczniemy od rozgrzania patelni z masłem klarowanym. Troszeczkę masła na patelnię. A w tym czasie pokroję łososia. Ja wezmę sobie taki kawałeczek, drobne paseczki i potem w kosteczkę. Łososia nie potrzebujemy za dużo, żeby go, go gotować, bo on już jest fajnie uwędzony. Do tego mam cztery jajka. Fajnie je wymieszam. Solę dopiero na patelni i pieprzę, żeby sól nie zaczęła mi ścinać jajek, bo uzyskamy wtedy nie taką aż kremową konsystencję. O. Pomidora też pokroję w kosteczkę. Pierw go na pół. Wytnę ten środeczek na cztery części. O, w taką też kosteczkę. Masło mam już rozpuszczone. Dodam pomidorka. Troszeczkę go podgrzeję, żeby był ciepły. Nie potrzebujemy go gotować za długo ani smażyć, żeby tylko był troszeczkę ciepły. Pomidorki już mam ciepłe. Wlewam moje jajka i wrzucam łososia. I teraz zostawiam, żeby troszeczkę ścięło go od spodu. I w tym momencie zaczynam go troszeczkę solić i pieprzyć.
Mój omlet zaczyna się troszeczkę ścinać. Lekko go poruszam. Nie mieszam go tak jak jajecznicę, tylko go troszeczkę tak zamieszam. I go zostawiam. Mój omlet zaczyna się coraz bardziej ścinać. Już jest, już wygląda fajnie. A jeżeli mowa o łososiu, to nie może zabraknąć nam na pewno koperku. Troszeczkę koperku posiekanego. I teraz dodam moich nieaktywnych płatków drożdżowych. One są bardzo, bardzo zdrowe. I zaraz zacznę go zamykać. Teraz już go nie ruszam. Podkręcę troszeczkę. Ja mam akurat indukcję. Mój omlet już jest na tyle gotowy, żeby go złożyć na pół. O, mój omlet już jest prawie gotowy. Zostawiam go troszeczkę, żeby doszedł i zaraz go zaserwujemy. I teraz serwujemy naszego omleta. Zobaczcie, jak pięknie. Do tego damy na dekorację troszeczkę ogórka, dwa kawałki ryżowego, takich wafli ryżowych i gotowe. No i zobaczymy teraz, jak smakuje. Mm.
Niebo w buzi. Także życzę Wam smacznego i udanego dnia.